Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w szybkim przeglądzie wiadomości. Mam ich zebranych niewiele, ale są takie dosyć intensywne, powiedziałbym. Zaczniemy sobie od G T A sześć, po drodze mamy Star Warsy i też gdzieś coś o polskich nowych grach. W sumie jednej, grze o ninja, <laughs> więc, więc zabierzmy się do rzeczy. A zacznę sobie historię od, od G T A sześć z powodów oczywistych i też clickbaitowych. Jason Schreier zdradził wiele informacji o G T A sześć. Wynika z nich, że najnowsza odsłona popularnego cyklu zabierze nas do, nas do Vice City, gdzie wcielimy się między innymi w kobietę. Nie dziwię się, że tak blisko nagłówka znajduje się ta informacja, ponieważ to wiadomo, jak dzisiejsza społeczność graczy triggeruje się potwornie, kiedy nagle bohater ulubionej gry miałby być kobietą. Ale spokojnie, między innymi w kobietę oznacza, że przynajmniej będą postacie dwie i nie wszystkie będą kobietami. I to nie jest właściwie zła informacja. To jest taka informacja, która może trochę poruszyć ludzi i wygenerować odrobinę kliknięć, ale przypominam Państwu, że Assassin's Creed Origin również skorzystał z tego schematu. Mieliśmy do czynienia z dwiema postaciami i muszę powiedzieć, że ta postać kobieca dużo ciekawych rzeczy wniosła do, do samej gry i pokazywała rozgrywkę z zupełnie innej perspektywy, z zupełnie innego punktu widzenia i zupełnie inaczej podchodząc akurat w tamtym przypadku do zemsty, co uczyniło historię bardzo ciekawą i tej jestem także ciekaw. Z reguły nie przepadam za, granie, za graniem kobietami, bo to uniemożliwia mi trochę wczucie się w grę. Nie mam nic przeciwko temu, żeby takie zabiegi były stosowane, ale wtedy nie do końca gra jest dla mnie, co jest też do przyjęcia, przecież nie każda gra musi być dla mnie. Natomiast w takiej sytuacji, kiedy mamy do, do, możliwość wyboru dwóch osób, albo w zasadzie gramy, gramy nimi zamiennie, to powoduje, że historia naprawdę się ubogaca, bo perspektywy potrafią być skrajnie różne, a Rockstar potrafi tę historię opowiadać dosyć dokładnie i także dosyć dosadnie, więc możemy mieć do czynienia z, czymś, z czymś interesującym. Ja jestem pozytywnie do tego nastawiony, absolutnie nie wzbudza to we mnie jakichkolwiek negatywnych reakcji, aczkolwiek rozumiem poruszenie, ale go nie popieram w żadnym razie. To, że się pojawi tam kobieta, nie jest żadnym powodem do protestów. To może być ciekawe. Zwłaszcza w przypadku G T A sześć, bo w ogóle seria G T A jest z reguły bardzo brutalna. Obserwacja kobiety przez, w kontekście brutalności może być także interesująca bardzo. Więc nie wiem, czy to jest dobry argument, czy to jest zły argument, ale to jest akurat taka informacja, która mnie ucieszyła. Będzie pewnego rodzaju urozmaicenie. Schreier podał kilka informacji na temat Grand Theft Auto sześć. Wśród nich znajdziemy konkrety o miejscu akcji czy dwóch grywalnych postaciach. Kodowa nazwa gry to Projekt Americas. W produkcji znajduje się kobieca protagonistka, będzie ona latynoską. Oprócz niej przyjdzie nam zagrać również mężczyzną. To, że kobieta będzie latynoską, jest także dobrą informacją. Latynoskie są z reguły, latynoski, latynoski są z reguły bardzo energetyczne, bardzo emocjonalne, więc i ta postać może być głośna, hałaśliwa, jak wspomniałem na początku, brutalna. Bronię tego pomysłu z uporem maniaka.
Fabuła przedstawiona w tytule ma być inspirowana historią pary amerykańskich przestępców, Bonnie i Clyde'a. Dodatkowo w G T A sześć ma zabraknąć żartów z mniejszości, czyli elementów dość charakterystycznych dla całej serii. Tak, to jest kolejny, kolejne, kolejny światełko alarmowe, które ludzi porusza, ponieważ wszyscy się bardzo obawiają, że G T A za bardzo będzie ostrożne w ramach poprawności politycznej. Nie sądzę, żebyśmy mieli do czynienia z czymś takim w tym przypadku, dlatego że ym, poprawność polityczna to jest coś, co może zaszkodzić konkretnym osobom, czasami nawet korporacjom, ale absolutnie nie może zaszkodzić sprzedaży gry. Przepraszam za te śpiewy mojej córki. Mamy remont w domu i cała moja rodzina znajduje się w jednym miejscu. Moja córka uprawia skakanie tam po drugiej stronie za oknem. Tak czy inaczej, wracając, wracając do tej, do tej opowieści, o ile, o ile poprawność polityczna może zaszkodzić tam konkretnym osobom i korporacjom, tak, jeżeli chodzi o sprzedaż gry, to może jedynie pomóc, więc powiedziałbym, że Rockstar nawet będzie chyba próbował wykorzystać e, tego typu e, nastroje społeczne, żeby nagłośnić swoją produkcję. Zresztą do premiery trochę czasu zostało, więc chyba nie musimy się tym za bardzo przejmować. Poza tym, jeżeli mamy do czynienia z historią a la Bonnie i Clyde, to jej zakończenie może być tragiczne, chociaż nie musi być, ale przede wszystkim będziemy mieli do czynienia z romansem gorącym, latynoskim być może, więc ja jestem jak najbardziej za. Akcja ma zostać osadzona w fikcyjnej wersji Miami, co powinno oznaczać, że G T A sześć zabierze nas do Vice City. Na początek otrzymamy tylko tę metropolię i okalające je tereny, ale z czasem mapa ma być, ma zostać rozszerzona o kolejne miasta. Świat gry, ponoć już na starcie, będzie rozległy i zaoferuje więcej wnętrz budynków niż poprzednie odsłony serii. Produkcja tytułu ma mocno, o, produkcja tytułu mocno się wydłuża. Głównymi sprawcami tego stanu rzeczy są pandemia koronawirusa oraz zmiany w kulturze pracy panującej w firmie. Z tego względu osoby, z którymi rozmawiał Schreier, nie były w stanie mówić o dacie premiery, ale typowały, że G T A sześć ukaże się najpewniej nie wcześniej niż za dwa lata. Czyli powiedzmy dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty piąty, dobry rok, bo prawdopodobnie także w tym czasie wyjdzie Wiedźmin cztery. Eee, co mamy jeszcze? Oprócz rewelacji na temat G T A sześć, Schreier zdradził również, że Rockstar Games przechodzi duże wewnętrzne zmiany. Rozpoczęły się one w dwa tysiące osiemnastym roku po fali oskarżeń o złe warunki pracy w studiu przy okazji premiery Red Dead Redemption dwa. Z firmy zwolniono osoby, które według innych pracowników nadużywają swojej władzy. Albo też są wymagające, co nie do końca wymagające osoby są potrzebne w firmie, no jakby nie patrzeć, bo inaczej, no jak pchnąć ten projekt do, do przodu. Zobowiązano się ograniczyć tak zwany crunch, czyli przymusową pracę po godzinach oraz przenieść część pracowników zatrudnionych na kontraktach na pełen etat. Przyznano lepsze świadczenia zdrowotne oraz urlopowe. Ta ostatnia rzecz zawsze sympatyczna, zwłaszcza zdrowotne, zwłaszcza w Ameryce. To jest nieustający problem. Tak czy inaczej, Historia na podstawie tego, co dzisiaj miałem okazję Państwu przedstawić, w moim mniemaniu zapowiada się ciekawie. Fajnie, że Rockstar idzie dalej w ten podział bohaterów, czyli że mamy więcej, mamy więcej perspektyw niż tylko jedna. Pamiętam, kiedy pojawiły się pierwsze informacje na temat G T A pięć, gdzie było wiadomo, że bohaterów będzie trzy. Pojawiły się takie obawy, że przez to, że jest trzech bohaterów, historia będzie, nie będziemy się mogli przywiązać do jednego z nich, bo tak jak jest jeden bohater, to tam poczucie takiego bycia tym bohaterem jest łatwiejsze niż kiedy bohaterów jest trzech, ale moim zdaniem wyszło to grze na plus, bo żeśmy dostali tak naprawdę trzy ciekawe historie, żadna z nich nie była za długa, każdy bohater był odrobinę inny i mogliśmy pograć z trochę innej perspektywy, więc to było coś bardzo korzystnego. Tym razem liczba bohaterów zostanie z- zredukowana, ale zakładam, że ich relacja będzie znacznie bliższa. Warszawiacy zapowiedzieli nowy tytuł w stylu ninja. Sieciowa gra akcji od byłych pracowników C D Projekt Red powoli nabiera kształtów. No, przybywa trochę tych gier osadzonych w Japonii. To ciekawe, bo spodziewałbym się, że to jest na tyle interesujące miejsce, że tych gier powinno być dużo więcej. Natomiast wbrew pozorom aż tak dużo ich się nie wydarzyło. Może to też jest trudny temat z jakiegoś powodu, ale ostatnimi czasy obserwujemy boom na feudalną Japonię w grach A A A. Wszyscy czekają tak naprawdę na Asasyna w feudalnej Japonii, nieprawdaż? Ale teraz po Ghost of Tsushima to się pewnie nie wydarzy za szybko, bo poprzeczka została wysoko postawiona i nie wiem, czy Ubisoft chce się mierzyć z tym. Tak czy inaczej. Mieliśmy Nioha, mieliśmy Sekiro, Shadows Die Twice, mamy, mamy Ghost of Tsushima i niedawno wydany Trek to Yomi. Yomi to polska chyba była gra taka dwa D, side-scroller. Nie jestem do końca pewny, bo nie ograłem, ale, ale wiem, że feudalna Japonia tak czy inaczej. Oto sztandarowe przykłady gier, które każdy miłośnik kraju kwitnącej wiśni powinien przynajmniej znać. Teraz przyszedł czas na Polaków, a dokładniej byłych Redów działających pod szyldem Dark Passenger. To może Trek to Yomi to nie był, Yomi nie był polski, nie wiem, tak mi się wydawało. Dark Passenger nazywają się panowie, którzy wcześniej pracowali w studiu Redów. Założycielem studia i pomysłodawcą projektu jest Jakub Ben. Jakub brał udział w pracach nad Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, co może wskazywać, że ich nowa produkcja ma sporą szansę mocno namieszać na rynku growym. No, może wskazywać, ale nie musi, to nie jest żaden argument. To, że ktoś pracował przy Cyberpunku, to zależy co robił, oczywiście. Yy, I to nie musi się przekładać na jego osobiste umiejętności. Oczywiście bardzo kibicuję polska ekipa i tak dalej. Ale no nie rzucajmy takich <laughs> słów na wiatr. Można powiedzieć, pan Jakub ma dwie ręce i głowę, to sugeruje, że ich produkcja ma sporą szansę namieszać. No bo dokładnie tak to wygląda. Prace przy Cyberpunk nie do końca bywają nobilitujące w odbiorze spo- społeczności graczy. Nieprawdaż? Mimo że przecież wiecie, że ja jestem, jestem ogromnym miłośnikiem Cyberpunka i będę go bronił jak ostatniego bastionu. Tak czy inaczej, mamy do czynienia z sieciową grą akcji, więc nie jest to raczej produkcja przed, e, przeznaczona dla mnie, ale myślę, że może Państwa zainteresuje i plus dodatkowo fakt, że robią to Polacy, powinien być e, także dodatkową motywacją. Tytuł ma być sieciową grą akcji przedstawioną w widoku First Person Perspective. Gra powstaje na silniku Unreal Engine pięć, co nie tylko ma dobrze wpłynąć na oprawę graficzną, ale także na rozmach prezentowanych starć. Twórcy na stronie poświęconej projektowi nie kryją entuzjazmu. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To bardzo ważne, żeby mieć entuzjazm, bo jakby nie wykazywali się entuzjazmem, to co my byśmy mieli gracze powiedzieć? Cieszy mnie ta, to zaangażowanie w Unreal Engine pięć. Tego jest coraz więcej. Wygląda to, to znaczy silnik prezentuje się świetnie na wszelkich prezentacjach. Dużo, dużo dzisiaj masła maślanego, tak sobie myślę. Prezentuje się na prezentacjach. No tak czy inaczej, taka jest rzeczywistość. Wygląda to nieźle. Najwyższa pora, żebyśmy go zobaczyli tak w akcji, w dobrze rozbudowanej grze. Autorski system lokomocji umożliwi graczom wykonywanie niesamowitych ewolucji, takich jak bieganie po, strza- po strzałach wystrzelonych przez innych graczy. Dynamiczne wspinanie się po płaskich ścianach za pomocą pazurów Shuko, czy używanie włóczni Yari jako tyczki w celu przeskakiwania przeszkód. Z oficjalnej strony Dark Passenger. Muszę powiedzieć, że to po raz kolejny trochę mnie odrzuca, mnie jako gracza, który pozbawiony zręczności jest zupełnie ostatnimi laty. Skakanie po wystrzelonych strzałach przez innych graczy wydaje się ponad moje siły, ale kto wie, kto wie. Ponadto gracze mogą liczyć na obecność w grze praktycznie każdego elementu uzbrojenia znanego z gier o sztukach walki. W arsenale gracza znajdą się katany, krótkie miecze tanto i wakizashi, łańcuchy kusi, kus, kusarigama, shurikeny, noże kunai do rzucania oraz wiele innych. Złożony system personalizacji pozwoli graczom na tworzenie unikalnych postaci oraz modyfikowanie ich broni, wyposażenia i umiejętności wedle swoich upodobań. Otrzymają oni również możliwość rozbudowania i rozwijania własnego dojo, zdradzają twórcy. Twórcy. Twórcy jednak rozsądnie dawkują szczegóły. No nie wiem, czy tak rozsądnie, zważywszy na skakanie po strzałach. Nie znamy na tę chwilę daty premiery, nie ujawniono żadnego zapisu rozgrywki czy choćby tytułu gry. Na Twitterze twórcy zamieścili z kolei oferty pracy między innymi dla programisty rozgrywki, designera trzy D czy kierownika do spraw animacji. Ja mam cichą nadzieję, żeby te umiejętności zaczerpnięte z Cyberpunka nie, spro- nie sprowadzały się głównie do marketingu. Bo Cyberpunk, jak wiadomo, z zapowiedzi słynął, a nie dowiózł za bardzo. I tutaj też mamy do czynienia z projektem, który jest w zasadzie zapowiadany dopiero. Nie ma żadnych dowodów.
tych tutaj dokonań jakichkolwiek, więc można obiecać wszystko. To jest tak, jakbym ja sobie wymarzył, ja zrobię grę i ona będzie miała takie i takie funkcje. Więc, ale okej, wiem, że się czepiam, w ramach raczej satyrycznych niż poważnych obaw. Liczę oczywiście na Polaków i liczę na to, że dowiozą. Pierwsza gra studia Dark Passenger wykorzysta proceduralnie generowane elementy, mające urozmaicić każdą rozgrywkę. Gracze będą mieli, yy, mieli takie same cele misji, lecz otwartą drogę do ich realizacji. To jest ciekawa rzecz. Jeżeli mamy do czynienia z sieciową grą akcji, to czy oznacza to yy, zabawę kompetytywną, czy być może kooperacyjną? Co to znaczy cele misji? Jakie misje w ogóle <clears throat> poza eliminacją przeciwników się pojawią? To mnie ciekawi. Więc oprócz tych wszystkich mechanik, które tutaj zostały podane, które trochę brzmią, jakby były na wyrost, mam nadzieję, że nie, to chciałbym wiedzieć, w jaki sposób w ogóle gra ma być skonstruowana. Czyli jakie są cele, co mamy robić jako gracz, bo nie wiem tego. Zakładam, że sieciowa gra akcji oznacza trochę kompetytywność, ale, ale mogę być w błędzie, bo dzisiaj czasy się pozmieniały i gry potrafią nazywać się inaczej, wskazywać coś innego, a oferować coś też jeszcze zupełnie innego. Pozostaje tylko życzyć twórcom wytrwałości oraz rąk do pracy. Tytuł zadebiutuje na P C, Steam i Epic, PlayStation pięć oraz Xbox Series X i S. Rzuciłem sobie także okiem na stronę projektu, żeby wyjaśnić pewne niejasności, które mam. I z opisu deweloperów wygląda to tak. Naszym celem jest tworzenie silnie emocjonujących gier sieciowych skupiających się zarówno na kooperacji, jak i rywalizacji. Fascynują nas interakcje międzyludzkie, sojusze, brawurowe konfrontacje i niespodziewane zwroty akcji. Aby uczynić każdą rozgrywkę unikalną i zaskakującą, stosujemy wiele rozwiązań proceduralnych. Choć wszystkim graczom przyświecać będzie ten sam cel, za każdym razem będzie on wymagał zmiany taktyki i poruszania się innymi ścieżkami. Ot! I tak to wygląda. Projekt Star Wars Knights of the Old Republic miał popaść w spore tarapaty. Zwolniono kluczowych deweloperów i prace nad grą zostały wstrzymane. To jest chyba najbardziej tragiczna informacja, bo te wszystkie wcześniejsze, czyli dwie, nie były w żaden sposób tragiczne, więc zdecydowanie, ale to właściwie jest najbardziej tragiczna informacja ostatniego półrocza, jak dla mnie, bo jeżeli chodzi o remake'i, to od samego początku, kiedy uznałem, że jest to trend yy, szybujący ku górze, to czekałem na Star Wars yy, Knights of the Old Republic, a tutaj, proszę Państwa, takie złe informacje. Źródłem tych informacji jest Jason Schreier, dziennikarz serwisu Bloomberg. Ma on tak dobrą renomę w kwestiach tego typu przecieków, że dajemy wiarę jego doniesieniom. Według Schreiera odpowiedzialna za remake firma Aspyr Media nakazała wstrzymanie prac nad grą. Zwolniono również głównego projektanta oraz dy- dyrektora artystycznego. Ja nie wiem, czy może być gorzej. W sensie nie wyobrażam sobie, żeby mogło być gorzej. To wygląda jak kompletny reset całego projektu, bo jeżeli od osoby jakby odpowiedzialne za całą, cały kierunek artystyczny wylatują z roboty, to to musiało wyglądać albo tak paskudnie, albo być tak niezgodne z, z, z kierunkiem wydawcy, że będziemy musieli na ten projekt czekać, jakby był robiony od, od, od zupełnie od nowa. Chociaż pewnie jakieś asety zostaną wykorzystane, ale nie jest to dobra informacja. No. Obecnie Aspyr zajmuje się innymi projektami, podczas gdy stan Star Wars Knights of the Old Republic remake zostanie przeanalizowany przed podjęciem decyzji o dalszym losie, losie produkcji. Jednym z powodów tej sytuacji ma być powolny postęp prac. Aspyr początkowo planował wydać grę pod koniec tego roku, podczas gdy deweloperzy pracujący nad projektem mieli poinformować szefów, że bardziej realistycznym terminem będzie dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W maju tego roku do pomocy przy projekcie zatrudniono studio Saber Interactive. Część zaangażowanych w grę osób sądzi, że ten zespół może całkowicie przejąć produkcję. No być może przejmą, no być może coś z tego będzie. Według informatorów Schreiera trzydziestego czerwca tego roku firma Aspyr Media zorganizowała pokaz wczesnej wersji gry dla partnerów, takich jak Lucasfilm Games oraz Sony. Deweloperzy byli zadowoleni z tego, co zademonstrowali, dlatego mocno zdziwili się, gdy raptem tydzień później zwolniono głównego projektanta Brada Prince'a oraz dyrektora artystycznego Jasona Minora. To musi być bardzo nieprzyjemne przeżycie, kiedy zapraszasz najważniejszych wydawców na, na prezentację, jesteś super zadowolony z tej prezentacji, a potem wywalają ludzi z pracy, okazuje się, że nikomu się nie spodobało. Więc tu jest tak, albo jakaś totalna niezgodność z, z tym, jak ten projekt miał wyglądać, albo ludzie, którzy produkowali grę, mieli jakiś przerost mm, wiary w swój własny projekt, nie, nieuzasadniony przerost wiary. Ale czytajmy dalej. Aspyr miał być bardzo niezadowolony z tego, jak pokazowa wersja prezentowała się na tym etapie prac, biorąc pod uwagę czas i środki wpompowane do tej pory w Star Wars Knights of the Old Republic. Nic więc dziwnego, że perspektywa trzech kolejnych lat produkcji nie okazała się dla szefostwa atrakcyjna. Okej, projekt się przedłuża. Jednym z powodów problemów gry może być fakt, że miała ona mocno różnić się od pierwowzoru. Zamiast jedynie opracować nową oprawę graficzną, twórcy planowali gruntowne przebudowanie rozgrywki z tradycyjnego er pe gie, w którym dowodzimy drużyną w czasie rzeczywistym z aktywną pauzą, gra miała przeobrazić się w er pe gie akcji. I to jest oczywiście taki punkt sporny, który także trochę dzieli społeczność. Ja z reguły podchodzę do tego w ten sposób, że ogrywałem starego Kotora, bawiłem się przy nim świetnie, ceniłem ten, ten system yy, i cały mechanizm rozrywki, który był w pierwotnej wersji, ale jestem absolutnie otwarty na tą wolność artystyczną, którą mogą mieć twórcy przy tej nowej części. Jeżeli uznaliby, że zrobią z tego er pe gie akcji, to proszę bardzo, ja nie będę się do tego przyczepiał, dopóki nie zobaczę gry w akcji. Jeżeli ona się okaże dobra, to będę z niej zadowolony. To, że są jakieś różnice między oryginałem a tą wersją, zupełnie mi nie przeszkadza. Z, z reguły te mechanizmy, które kiedyś żeśmy akceptowali, dzisiaj bywają odrobinę przestarzałe, więc zakładam, że deweloperzy wiedzą, co robią i, i mam nadzieję, żeby im się to udało. Więc nie jestem od razu nastawiony negatywnie, ale wiele osób, y, słysząc te informacje, mówią: okej, lepiej, że zatrzymali projekt, niż mieliby go dopuścić w takiej postaci, gdzie sterowanie i walka różniłaby się diametralnie od tego, co było w oryginale. I ja się nie do końca z tym zgadzam. Lubię nowe rozwiązania, lubię współczesne rozwiązania. Nie liczy się zamiar, a tylko liczy się efekt, a ten byśmy ocenili dopiero po premierze.
Tak czy inaczej, to by zamykało moje opowieści yy, dzisiejsze. Okazały się pewnie dłuższe niż planowałem. Nie wszystkie, jak widzieliście, są dobre, ale część z nich na pewno warta uwagi. Powiedziałbym, że każda z nich warta <clears throat> uwagi. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, hej.